Bierzemy się za wędkowanie. Dwie ciekawostki, dwie kolejne obserwacje. Jak byłem tutaj ostatnio, to wiało w drugą stronę totalnie to raz. I było trochę więcej wody. To dwa. Może nie dużo, ale jednak ta woda troszeczkę opadła. No zobaczymy, czy będzie dzisiaj się coś działo. Jest. Nie bardzo blisko. Mam nadzieję, że nie szczupak. O właśnie.
Jak się cieszę, że na ciebie trafił, to nóg nie dostanie.
Co jest?
Jak się cieszę, że na ciebie trafił, to nóg nie dostanie.
Miałeś być pięknym oksem, ty gnido. No i co? Zerwałem. Jest. Było. Jest. Nie wiem. Jest.
Jak tam będzie wisiał mój zestaw?
Okej. Ale strasznie daleko. I na gigantycznym stopie, bo patrzyłem, coś ty tam odwalił, nie? No okoń, ale to nie jest duża ryba. Też ostatnio też tak mówiłem.
30 miałem.
Myślisz?
Albo
No, takie stykowe, jeżeli ma, to stykowe 30. No ale ładnie, ładnie strzelił. Nie. No ale już koleżka tutaj był na niejednym haczyku. Morda rozwalona, dziwnie zrośnięty. Ktoś tutaj go już chciał przetrącić. Pierwsza rybka jest. W paski. Wcześniej był jeszcze niedobry szczupak. Taki szkrabik. Zobaczcie, jaki ma uśmiech. Ktoś go tutaj nieładnie potraktował albo po prostu nie fart i tak się zrosło. Hops. No, strzelił skubany bardzo daleko. Bardzo, bardzo daleko. Dobra, łowimy dalej. Szalony okonek strzelił tak daleko, że szok. Na pełnym wyrzucie i bardzo, bardzo, bardzo długim stopie. Więc teraz będę przez dłuższą chwilę bardzo powoli prowadził. Chociaż ostatnio też mi się sprawdziła taka technika dość agresywnego tego prowadzenia dropa. No ale zobaczymy jak dzisiaj. Póki co jeden turbo mocny, turbo agresywny szczupaczek. No i okonek. Niestety
na wysokim czy na niskim
bez trójki z przodu.
Piękne branie. Piękne branie, bardzo mocne, bardzo wyczuwalne. Nie wiem tylko, czy wy to widzieliście, czy nie. Mam nadzieję, że to jest okoń. Wygląda na to, że tak. Ale zobaczymy. Dobrze, dobrze, dobrze. Gorzej to ze zdejmowaniem tej rękawiczki. Tak, jest okoń i to ładny. Fajny oksik. Uuu, pożarta przynęta. Czy jej nie widać? Chyba spadła nawet. Czy nie spadła? Opa, opa, opa. Wszystko jest. O, proszę bardzo. Chudy. Chudy byk. Żaden to rekord, żaden to kaban. Zaraz go zmierzymy. Ale zobaczcie, jakie ma piękne płetewki. Przepięknie. Silna, mocna ryba, mocny strzał. Dobrze, bardzo dobrze. Normalnie miara w oczach. 31 centymetrów z lekkim grosikiem. Dobrze, szybko do wody. Bye bye. Jest. O. No i ładny. No i ten się wydaje przyjemny okoń. Raczej okoń. Kurde, spadł, no. <laughs> A Moryc siedzi i się cieszy. <laughs> Widzę, jak ta kopuła drży. <laughs> A, o, widzisz, znowu mówiłem, że mam branie, kurde. Nowa guma. Nowa guma. Powinno być to wszystko, kurde, elegancko, nic tu się nie zsuwa, a jednak guma zsunięta. Niestety brania tych okoni są tak delikatne, że to jest hit. Niektóre, tak tego okonia 31, to był piekielnie piękny, mocny strzał. Pięknie, super wyczuwalny, rewelacja. Ale tych niektórych to są, kurczę. Albo niektórych brań w ogóle nie czuć na takim długim dystansie, a niektóre z kolei są po prostu tylko takie tik, ciągnięte za ogonek. Dosłownie. O kurcze!
I tylko zmiana. Pewna zmiana, moi drodzy. Jaka, Moryc?
Powiem ci, że to może być
Niewielka zmiana. Zmniejszenie dropshota. W sensie długości, odległości haka od tego.
ładne.
Ładny. Bardzo. O, ty, no takie 32,3. No, no, no. Ładny. Bardzo ładny okoń. Mierzymy ją? Chodź ją zmierzymy, dawaj, człowiek. Wydawał się dużo, dużo większy. 30,5.
A no tak, pół, no. <laughs>
30,5 centa. No brawo, Moryc. Moryc, nie będziesz go jadł. Dobra, no 30,5 centa. Jak na Moryca to całkiem dobry wynik. <laughs> Tak.
Dokręć ten hamulec.
Wygląda, jakby to był szczupak. Nie no, żartuję, chyba nie, co? Halo, mówi się.
Nie no, myślę, że okoń, bo tak z początku potrzepał łbem.
No, najlepszy był, jak byliśmy ostatnio, człowieku.
Wczorajszy okoń.
Zaciął okonia, holuje, holuje, wędka nic, zero, nie? I dopiero po chwili zaczął jechać.
To ile to tam ma? Ładne.
Oksik?
Dobrze.
O, jaki ładny, no. Ale widzisz, kurde, tak na oko, no to też takie 31 ma...
Nie, chyba więcej.
No twój też w wodzie miał 33.
<laughs> Nie, ten jest większy chyba.
Ładny, no.
Ale tylko zmieniłem przynętę i...
Na magota? <laughs> Ale jaja.
Zielonek, przynajmniej okonia masz największego.
Ładna ryba. A tamten zawisny z tyłu słyszałeś, jakie nieładne komentarze. Ładny, ładny, ładny. Mówię, ja to mam wrażenie, że ten kolor bardziej czerwony jest łowniejszy niż ten, co ja mam. Idzie ślizgiem, człowieku. No ale też 30 jest.
Chyba nie.
Nie, no mniejszy niż tamten. Powiedział Moryc siedzący 15 metrów dalej w krzakach. Będziesz go pan jadł dzisiaj?
Nie.
Nie? Nie będzie?
Żadnego nie jem.
Myślałby kto.
Ja na obiad to schabowego.
Schabowy z okoniem.
Schabowy z okonia.
Dobrze, dobrze. No. Ja jeszcze 2-3 żółty i spadam. A tutaj zaczynają może ryby brać, a ja o tym nie wiem. Koniec na dziś. Wystarczy tego dobrego.